Witajcie kochani na Zachodnim Szlaku. Dzisiaj takie nieplanowane zakupy. Miałam tego nie nagrywać, no ale w końcu stwierdziłam, że zrobię filmik. Dogram jeszcze pewnie jakieś inne zakupy, bo by było za krótko. To są takie produkty podstawowe, <laughs> tak? Bez których nie możemy żyć. No bo bez czekolady nie możemy żyć. Żeby być szczęśliwym, uwolnić hormon szczęścia, potrzebujemy czekolady. No, znaczy oczywiście chodzi mi o mąkę, cukier, olej, fasolę, groch kupiłam, drożdże suche, żebyście zobaczyli, jakie tutaj są tego ceny, bo jakoś tak dawno nie nagrywaliśmy. Także startujemy, nie przedłużamy. pięć dziewięćdziesiąt zapłaciliśmy za dziesięć kilo mąki, czyli pięćdziesiąt dziewięć centów i to jest w promocji, bo ona jest albo siedemdziesiąt dziewięć, albo siedemdziesiąt pięć centów normalnie kosztuje. Ponieważ mój mąż sam robi pizzę, bułki, yy, mą-, yy, mąkę, <laughs> mąki nie robi, chleb robi. Wszystko robi sam z mąki, więc tej mąki nam idzie i my dyszkę kupujemy i dzisiaj właśnie wstąpiliśmy po tą dyszkę. Oreo trzy dwadzieścia dziewięć jest bardzo drogie to Oreo, trzy, cztery paczki kupiliśmy, natomiast nasz syn młodszy uwielbia. A czego się nie zrobi dla naszych dzieciaków? Wszystko się zrobi, tak? Są tylko trzy niestety lody takie i to kosztuje i to jest w promocji, powiem Wam cena. Oczywiście jest opakowanie puste, bo ja już wyjęłam do zamrażarki. Normalnie latem polowaliśmy, mu kupowaliśmy takie pięć euro kosztuje pojemnik pół litra tych lodów, ale już chyba od miesiąca nigdzie kompletnie nie ma. I nie ma nawet w tych opakowaniach. Dzisiaj właśnie było w opakowaniu, także mu wzięliśmy. Kolejno wzięliśmy ptyśki. Ostatnio, pamiętacie, też wzięliśmy w normie. To jest ta sama cena jeden dwadzieścia dziewięć, ale w normie są fajniejsze, bo tam chyba było sześćdziesiąt pięć procent bitej śmietany, a tu jest pięćdziesiąt bodajże coś. Zaraz zobaczymy tego, mimo że cena jest ta sama. Jogurty ym, takie Eke wzięliśmy po trzydzieści pięć centów, cztery sztuki. No właśnie, tutaj jest kciuk w górę od syna, <laughs> więc ja też zapraszam, żebyście dali kciuki w górę. E, mamy pięćdziesiąt trzy procent dokładnie śmietany bitej z Edeki, jak widzicie w ptyśkach. Natomiast <laughs> jest i drugi kciuk był prawy, teraz jest lewy, dokładnie. Także poproszę o dwa kciuki. E, pięćdziesiąt trzy procent bitej śmietany, natomiast w tej samej cenie w normie kupimy, gdzie jest sześćdziesiąt pięć procent bodajże tam było, no można, dostępne na poprzednim filmiku. Takie jogurty Eke z kulkami czekoladowymi, nasze dziecko właśnie je takie. I słuchajcie, jak przyjechaliśmy, to jest cena promocyjna trzydzieści pięć centów, to właśnie jak przyjechaliśmy te prawie dziesięć lat temu, one były w promocji w takich cenach, a normalnie one chyba kosztują sześćdziesiąt dziewięć centów czy siedemdziesiąt dziewięć centów. To są drogie y, jogurty, od razu mówię, no bo to są fiubździu, tak? I słuchajcie, jak rok temu, dwa lata temu, tak te ceny powariowały, wyskoczyły, to normalna cena chyba tego jogurtu była powyżej euraszka, a siedemdziesiąt dziewięć bodajże centów to były w promocji. Także chcę Wam to właśnie pokazać. Już te ceny zaczynają spadać. To samo było z mąką, że e, przyjechaliśmy, dwadzieścia dziewięć centów kosztował kilogram mąki, bo ja pamiętam, byłam w wielkim szoku. Potem podskoczyło na pięćdziesiąt dziewięć centów, a potem to już w ogóle powyżej euraszka i w ogóle nie było po tej koronie i, i później spadło i teraz już można po pięćdziesiąt, jak widzicie, dziewięć centów kupić. I teraz szukamy kolejno, co tam znajdziemy na rachunku. Znaleźliśmy groch zielony i yy, momencik. Pierwszy jest groch zielony za pół kilo jeden dziewięćdziesiąt dziewięć i białą fasolkę wzięłam za dwa dwadzieścia dziewięć. My to jesteśmy takie swojskie żarcie lubimy. Z białej fasolki, to jest taka mała, zrobimy fasolkę po bretońsku. O, to jest ta malutka fasolka biała. A groch pójdzie do kapusty z grochem. Mamy fajną wędzonkę, także się do tego doda, będzie super. I to są opakowania po pół kilograma. To może jest i droższe, można kupić taniej, ale bardzo fajne. Powiem Wam jedno, ponieważ ja rzeczywiście często robiłam w Polsce i fasolkę po bretońsku, i groch z kapustą. Zupełnie inna jest tutaj fasola i groch niż w Polsce. Totalnie inna. To w ogóle z tego grochu rzeczywiście zrobię puree, natomiast z polskiego grochu, no zupełnie, dobra, nie będę <laughs> nawet mówić. Jak się gotuje, to jest zupełnie tak inaczej. <laughs> Inaczej jest. Dobra, to i lecimy dalej. Ja się to muszę odszukać teraz. No właśnie, czekolady kupiliśmy tą Ritter Sport. Dzisiaj u nas w promocji po osiemdziesiąt osiem centów w Edece od dzisiaj, natomiast normalnie chyba ona jeden dwadzieścia dziewięć kosztuje. No czekolada sporo zdrożała, bo ta chyba Ritter Sport, jak przyjechaliśmy, była po dziewięćdziesiąt dziewięć centów czy osiemdziesiąt dziewięć, jakoś tak. W promocji można było ją po pięćdziesiąt dziewięć centów kupić, w tej chwili już tylko najniższa cena mamy osiemdziesiąt dziewięć. Także napraliśmy Może ja tutaj tak pokażę, już nie będę każdej. Wzięliśmy z alpejskiego mleczka, wzięliśmy Smarties, to nasz syn uwielbia Smarties, jogurtowa e, z truskawką, zwykła jogurtowa, e, rodzynkowa i marcepanowe trzy, dokładnie. Marcepanowe wszyscy uwielbiają, więc <laughs> marcepanowe musi być najwięcej. A pozostałe to sobie tak dla, dla smaczku. My oczywiście kupimy i nam to leży, leży, my sobie raz na jakiś czas zjemy, wiecie, ale jak jest dobra cena, to czego nie kupić, tak? Jakie jest miejsce w domu, są pieniądze, żeby kupić, to, to się opłaci, bo to taniej summa summarum wynosi. To mamy te wszystkie czekolady zrobione. I teraz ja się znowu muszę odnaleźć. Cukier jeden czterdzieści dziewięć, wzięliśmy dwa kilogramy, normalnie zawsze bierzemy zgrzewkę, ale mm, bardzo dawno u nas nie było cukru w promocji, więc czekamy, że może obniżą na dwa dziewiętnaście, dwa dwadzieścia dziewięć, więc do tego czasu tak sobie wzięliśmy dwa kilo. No i zobaczymy, jak nie obniżą, to się w końcu dychę kupi. E, trzy paczki suchych drożdży po siedemdziesiąt pięć centów i sól dwadzieścia siedem centów. Jak przyjechaliśmy, to chyba sól była po siedemnaście centów, także tak jest duża podwyżka. I są solone brecle po dziewięćdziesiąt dziewięć centów i duplo również w promocji po euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Ok, także teraz jedziemy. Drożdże. To jest yy, siedem gramów drożdży. Ile tu jest w opakowaniu? dwa, cztery, sześć. sześć paczek jest. Suche drożdże. No, mąż tego używa. Co my mamy? Duplo to jest tych dziesięć y, wafelków. Zwykła sól, najtańsza, taką też czasami, o jak pierogi gotujemy do wody, czy tam kluski śląskie, czy coś, to właśnie taką zwykłą sól dajemy do wody. A oleju jeszcze nie widziałam na tym rachunku, słuchajcie. Jest, jest przed czekoladami. Ja się oczywiście czekoladami zajęłam. Nie wiem, czy zobaczycie. Po jeden pięćdziesiąt dziewięć olej jest. Dokładnie, po jeden pięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, ciężko było kupić po dwa pięćdziesiąt dziewięć rok temu, półtora roku temu. W tej chwili on jest, my kupujemy akurat rzepakowy, nie wiem, czy słonecznikowy jest w tej samej cenie. Jak przyjechaliśmy, był po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. No ale teraz z dwa chyba pięćdziesiąt znowu staniał na te jeden pięćdziesiąt dziewięć, także, także staniał.
Yy, sól jest u nas pakowana po pół kilograma. Co tam jeszcze pokazywaliśmy? Cukier. Cukier jest po jednym <laughs> kilogramie pakowany. I brecle. Taka torebka brecli. Ile tutaj jest gramów? Nie za dużo, już czuję wagowo. Opa, opa, dwieście gramów. Także tak się po-, przedstawiają podstawowe ceny takich podstawowych produktów. No odliczając oczywiście jakieś tam bzdety, duperele, słodycze, tośmy wydali w sumie pięćdziesiąt sześć euro. Nie, Boże, co ja mówię, słuchajcie, czterdzieści sześć. No widzicie, jaka jestem kłamczucha. czterdzieści sześć euro, yy, ale znacie ceny mąki, cukru, oleju, soli. I zapraszam na kolejny filmik. I co? Prosto z Edeki przenosimy się do Normy. W Normie pokupowaliśmy sporo słodyczy takich typowych, yy, świąteczno-bożonarodzeniowych. One jadą do Polski. Ale kupiliśmy dla siebie też wołowinę. Jak kupiliśmy wołowinkę, to czerwona cebula musi być. Siatka jeden czterdzieści dziewięć kosztuje. Jak widzicie, wołowina jest po siedem euro minus euro czterdzieści jest przecena, to będzie sześć, pięć sześćdziesiąt zapłaciliśmy. I to jest bodajże pięć sześćdziesiąt, to jest pół kilograma. sto procent tak jest, pół kilograma, sto procent aus Bayern, słuchajcie. No to po prostu ona jest mega przepyszna. Zobaczcie, to są trzy takie rolatki. Ja nie wiem, czy Wam kiedyś wspominałam, że nawet jak się od chłopa, przepraszam, od rolnika kupuje wołowinę, znaczy ja tak powiedziałam od chłopa, ale proszę się na mnie nie obrażać, to nie jest obraźliwe. Kiedyś się tak w Polsce mówiło, tak, że prosto od chłopa jaja czy coś tam, tak? Także proszę się nie obrażać, bo ja uważam, że to jest najlepsze mięso, warzywa, jajka i wszystko. Yy, więc wracając do tematu. Jak się kupuje prosto od rolnika wołowinę, to też na przykład można poszczególne mięso, a można cały pakiet. I tam mamy mięso zmielone na burgery, mamy takie rolatki wołowe, mamy mięso na zupę, mamy mięso na coś tam, na coś tam jeszcze, przeróżne takie. I te rolatki wołowe to u nas się używało w Polsce na bitki, też na rolady się w sumie nie wiem jak tam robiło, na przykład mój teść przepyszny robił takie nadziewane ogórkiem i chyba cebulką, ogórkiem kiszonym. I, i to jest najwyższej jakości ta wołowina właśnie taka na rolatki.
To myśmy kupili dwa opakowania. Jedno opakowanie sobie zmielę i zrobię tatara. Dawno nie jedliśmy tatara, także pójdzie też czerwona cebula. A drugie to zobaczymy, może placków ziemniaczanych szybko tam zagniotę i będzie taki gulasz z wołowiny do tych placków ziemniaczanych. W każdym razie no niesamowicie tanio, bo jest pięć sześćdziesiąt, tak? Czyli dziesięć, jedenaście, dwadzieścia za kilogram najwyższej jakości wołowiny, słuchajcie. Kolejno mamy ser Maasdamer dwa trzydzieści dziewięć. Wydaje mi się, że on już niedawno był po jeden dziewięćdziesiąt dziewięć i znowu nam zdrożał. Jest trzysta gramów, to o tyle tylko. Jedzie do Polski, jest uwielbiany w Polsce ten ser. Oprócz wołowiny i cebuli chyba wszystko jedzie stąd do Polski. Jeszcze oczywiście dorzucimy wszystkie wędliny, jakie kupiliśmy w Schlachthofie. I pojedzie też Leberkäse, no niestety już upieczony, ale do tego za to musztardę bawarską dokupiliśmy. Yy, mini, mini mozzarellek nie kupiliśmy, ale kupiliśmy trzy warkocze serowe po trzy euro. Ja już tutaj stałym naszym oglądaczom, bywalcom, nie będę mówić, co to jest, ale to jest pychotka. sto pięćdziesiąt gramów ma ten wędzony ser. I oglądajmy dalej. Jeszcze dorzucimy i Linda jakieś czekolady. No tam jeszcze, a dzisiaj wiecie co, nie było tych chlebków marcepankowych w normie. Patrzcie, jest koniec listopada, jeszcze nawet nie koniec, a już zaczynają być wyprzedaże tego, co na święta Bożego Narodzenia, bo to już koniec sierpnia zaczęli sprzedawać i już jest wyprzedaż, już jest koniec, do świąt to wszystko nie doczeka. Jaka to głupota. Zamiast na święta, żeby było, to też dorzucimy, mamy tam chyba z dziesięć tych chlebków marcepankowych, to dorzucimy te chlebki marcepankowe. Co my tu mamy? Lebkuchen, Herzen, czyli właśnie pierniki jeden osiemdziesiąt dziewięć. Duńskie takie przysmaki za dwa dziewiętnaście. Emmentaler, no taki do posypania tarty. To tego nie dorzucimy za jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Emmentaler do posypania za jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest, moi kochani, sto coś gram? Nie, dwieście coś gram. dwieście pięćdziesiąt gramów. O, chyba będziecie widzieć.
Proszę bardzo, Emmentaler. Teraz te Lebkuchen. To kupiliśmy takie małe opakowania, bo wiecie co, do paczki to nam łatwiej będzie wrzucić te małe niż te duże, takie półkilogramowe. One, nie wiem, one są, a trzysta gramów mają. Te duże mają pół kilo, ale one są bardzo duże opakowania, bardzo dużo by miejsca zajęło, a to jest takie, bo tamte są prostokątne, a to jest takie, że się ułoży. I jedne kupiliśmy z tą czekoladą taką normalną, czarną, to się w Polsce gorzką <laughs> nazywa, ale ona tu nie jest czarna i gorzka, taka no ciemna. I to jest drugie opakowanie z mleczną czekoladą. One są bardzo smaczne. W ogóle pierniki w Niemczech, powiem Wam szczerze, są smaczne. No niestety muszę powiedzieć o obiektywnie, że są smaczniejsze niż te w Polsce, które są z... O kurczę, no. W Polsce z Torunia. Już tu nam zostało niedużo do końca. Gdzie my mamy ten pocięty ser? Mamy takie ciasteczka korzenne, słuchajcie, są niesamowicie pyszne. Tam jest chyba czterysta gramów, przynajmniej zawsze było. jeden sześćdziesiąt dziewięć. To są takie korzenie te typowo takie przyprawy właśnie jak świąteczne, jak do pierników się daje. Kolejne Lebkuchen Herzen to już Wam też pokazałam za jeden osiemdziesiąt dziewięć. Fajne Weihnachts za dwa siedemdziesiąt dziewięć, Weihnachts Schokolade za dwa sześćdziesiąt dziewięć. Dobra, Weihnachts Schokolade to mamy to. Linda, droga czekolada, kurczę. No proszę się pokazać, proszę pani, o. Weihnachts Schokolade i my wzięliśmy, ym, no jaką wzięliśmy? Rum z punczem, rum z punczem. Nie wiem, czy u Was będzie to widać. Niech sobie tam piją, jedzą. Tu mamy takie te, chcieliśmy wziąć Jamajkę, ale też już oczywiście nie ma, już wszystko są zjedzone. To wzięliśmy te kokosowe, dwieście sześćdziesiąt gramów. One też są bardzo fajne, takie, znaczy fajne, no nie są złe. Rum jest dużo lepszy, ale te nie są złe, słuchajcie. A i jeszcze te ciasteczka miałam Wam pokazać. To są takie. Nie, tu jest sześćset nawet gram, zobaczcie. Nie wiem, czy zobaczycie, zobaczycie. sześćset gramów, one są takie różne kształty. Bardzo, bardzo smaczne są właśnie Gewürz, czyli Czyli, czyli korzenne <laughs> przyprawy. Przyprawy. A, duński specjał, nie omówiliśmy, co to jest duński specjał, tak? Bo teraz właśnie kładę i zapomniałam, pokazałam Wam cenę i nie pokazałam, co to jest. To jest ser żółty duński, bardzo śmierdziuszkający, ale fajny, mój mąż go uwielbia, za dwieście gramów. Tam była cena. I teraz jeszcze co? Złapiemy ostrość, dosłownie chyba będą dwie pozycje ostatnie. Powoli łapiemy. Powoli. Jest. Edelmarcipantela mamy i yy, słodka ta bawarska musztarda kosztuje jeden siedemdziesiąt dziewięć i marcipantela za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I mamy słodką musztardę oryginalną bawarską. Słuchajcie, ją się je do Leberkäse bawarskiego, ją się je koniecznie do białej kiełbasy. Nie wolno jeść z ketchupem, nie wolno jeść z niczym innym, tylko po prostu z tym się je. Ale wiecie co, to nie to, że musimy, bo jakby była niesmaczna, to nie. Powiem Wam, ona jest przepyszna, ona nie jest niesmaczna, ona jest przepyszna, jest po prostu zarąbista. I, i u nas w domu też zawsze musi być ta musztarda. Jak sobie robimy na szybko białą kiełbaskę, tak, no to, to musi być to. Czy właśnie nawet Leberkäse. Ja sobie nie wyobrażam zjeść Leberkäse bez tego. A i ten Edelmarzipan to jest takie, no też świąteczne, no niech oni tam mają w Polsce, niech spróbują. To jest dosyć drogie. To mamy ciasteczko takie jest, to nie jest jak Delicje, bo to jest to ciasteczko, to jest biszkopt, ale taki inny niż w Delicjach, galaretka i, i jest czekoladą właśnie powleczone. Są dwa rodzaje, jedno jest śliwkowe, a drugie jest orange. No i myśmy kupili orange. I na te zakupy jeszcze nie powiedziałam, ile wydałam. Także jeszcze ten tela marcepan kosztuje cztery euro, nie jest zły, ale myślę, że nie jest wart swojej ceny cztery euro, tak? Natomiast ponieważ to jest w paczce, to się nie liczy, co się kupuje, tak, ile się wydaje, tylko po prostu kupuje się z serca i to, co chcemy, żeby oni mieli fajnego, dobrego do spróbowania, coś nowego, czego nie kupią w Polsce, nie będziemy się widzieć na święta, to niech w ten sposób mają od nas. I za to, jak widzicie, pięćdziesiąt pięć euro i dziesięć centów. Dziękuję Wam ślicznie, że byliście, że wytrwaliście tak długo.
Zapraszam do kolejnych filmów, do subskrypcji, do komentowania, do zadawania mi pytań. Koniecznie lajkujcie, słuchajcie, bo muszę Wam powiedzieć, że te Wasze lajki, komentarze, wszystko to oglądanie całości filmu, nieurywanie, wszystko to powoduje, że zwiększam zasięgi, coraz więcej nowych osób przybywa i, i to jest taka dla mnie nagroda od Was, takie bardzo mnie to cieszy. Dziękuję Wam ślicznie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pa, pa!